Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A co? Dzień dobry.
Zapraszamy Was dzisiaj na test opaski do monitorowania aktywności fizycznej, poziomu stresu, poziomu snu, poziomu zdrowia i wielu innych rzeczy Amazfit Band 7. Opakowanie smukłe, czarno, żółto, zielone. Kojarzy mi się z jakąś jamajską flagą, nie wiem czemu, jakiś taki jamajski klimat, ale to nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, co znalazło się wewnątrz, a poza opaską, którą już zresztą mam na ręce, ładowarką, a w zasadzie przewodem z dużego USB na taką klasyczną ładowarkę opaskową z malutkimi dwoma pinami, które magnetycznie się przyciągają do opaseczki, i instrukcją obsługi nie znalazło się nic więcej.
Z pinami pewnie.
Odrobina specyfikacji technicznej, której jest całkiem sporo. Przede wszystkim waga samej opaski to 29 gramów, razem już z tym domyślnym paskiem, którego możemy sobie dokupić kilka różnych kolorów już bezpośrednio od Amazfita, natomiast pewnie gdzieś tam na jakichś innych aukcjach znajdziemy ich znacznie więcej. Natomiast te pasują idealnie, leżą jak ulał. O samej wygodzie wypowiem się nieco później. Opaska z wyświetlaczem o przekątnej 1,47 cala, gdzie zagęszczenie pikseli udało się uzyskać na poziomie 282 na cal, co świadczy o tym, że naprawdę jest to wyświetlacz całkiem precyzyjny i naprawdę dość duży, zważywszy na proporcje samej opaski i paska, gdyż jego rozmiary to 198 na 368 pikseli. No i tak naprawdę rameczki na czarnej tarczy są w zasadzie niewidoczne. Oczywiście one są, to nie jest tak, że tutaj nie ma ramek, ale jednak przestrzeń wyświetlania jest wciąż dość duża. Jest to AMOLED, więc ma świetną czerń, do tego naprawdę dobrze widać różne ładne kolory w nawet dobrych, mocnych promieniach słonecznych. Nieco gorzej, a raczej nieco mniej płynnie jest, jeśli chodzi o animację. Ja przyzwyczajony do Apple Watcha, do 60 klatek czy 60 Hz odświeżania. Tutaj widzę, że jest ich odrobinkę mniej, ale w niczym to nie przeszkadza, a jednak pomoże wydłużyć czas pracy baterii. Powłoka wyświetlacza to szkło hartowane z powłoką anti-fingerprint, która działa średnio, bo u mnie akurat odciski palców są widoczne bardzo, natomiast jest naprawdę mocno wytrzymała na zarysowania, do tego też jeszcze dojdziemy podczas użytkowania. Kolor koperty oczywiście czarny i wymiary jej to 24 na 42 na 12,2 mm. Mamy tutaj wodoodporność na poziomie 5 atmosfer, czyli tam do 50 metrów spokojnie można gdzieś z nią pływać, widziałem według zrzutu ekranu. Natomiast ja się z nią cały czas kąpię, myję, Takie standardowe użytkowanie codzienne absolutnie jej nie przeszkadza. Poza tym, że jest wyświetlacz czuły na wodę, czyli uruchamiają się różne rzeczy po prostu. Bierzesz prysznic, spadają krople wody na niego, no to coś tam się przesuwa, włącza i tak dalej.
Czyli nie wygasza się wtedy.
No, znaczy inaczej, no, wygasza się, ale krople wody go aktywują i coś tam się porusza. Bardzo dobra konstrukcja, panie Adsonie. Jeśli chodzi o czujniki, mamy tu pulsometr, pulsoksymetr, akcelerometr i czujnik geomagnetyczny. Jeśli chodzi o rodzaje monitorowania aktywności, krokomierz, licznik spalonych kalorii, monitorowanie snu, poziomu stresu, tętna oraz natlenienia krwi. Mamy też oczywiście pomiary treningów, do których dojdziemy nieco później. Ponad 120 aktywności Amazfit domyślnie nam tutaj jakby zaprogramował. No nie zmienia to może aż tak dużo, poza tym, że po prostu w aplikacji fajnie nam się wyświetla to, co akurat robiliśmy. Możemy sterować z poziomu opaski odtwarzaczem multimedialnym oraz migawką aparatu. Możemy otrzymywać powiadomienia po skonfigurowaniu odpowiednich w aplikacji. Nie możemy rozmawiać przez opaskę, ma niby wbudowany mikrofon, ale do asystenta Alexy. Nie ma też wbudowanego głośnika, czyli opaska po prostu będzie tylko wibrowała podczas powiadomień. Łączność oczywiście z aparatem telefonicznym, czyli ze smartfonem po prostu to jest Bluetooth. Do aplikacji sobie jeszcze dojdziemy i to, co teraz będzie bardzo ważne, tak, to nie rozłącza się w żaden sposób, łączy się błyskawicznie za pierwszym, jak i każdym kolejnym podłączeniem.
Bluetooth 5.2.
Akurat w pracy miałem taką sytuację, że odszedłem od opaski na jakieś, nie wiem, 30 metrów, gdzieś tam się rozłączyła właśnie na tym 25 metrze, ale tylko wróciłem nieco bliżej i z powrotem połączenie natychmiast zostało nawiązane. 232 mAh litowo-jonowy akumulator, to cud, że mi się udało to powiedzieć bez pomyłki. No i według Amazfita do 18 dni standardowego użytkowania, około 12 dni aktywnego użytkowania. I powiem szczerze, że musiałem używać wyjątkowo aktywnie, gdyż mnie udało się osiągnąć właśnie 12 dni, podczas których miałem naprawdę dużo, tak, 11 treningów było, no dość dużo tego wyszło, zgadza się.
Chyba 11 treningów.
300 godzin mniej więcej, bo sobie to policzyłem, bez włączonego Always on Display. Włączenie Always on Display skróciło ten czas o połowę, już to było raptem 4-5 dni, a Always on Display jest, tak jak teraz widzicie, taki lekko wygaszony wyświetlacz, który podczas ruchu nadgarstkiem się podświetla i wypełnia. I też skonfigurowany jest według aplikacji, według moich upodobań od godziny do godziny w ciągu dnia, żeby w nocy się po prostu nie podświetlał w ogóle. Także no, czas pracy na baterii wciąż niezły, aczkolwiek nie tak dobry jak w niektórych opaskach konkurencji, ale to też będzie związane z ilością funkcji i tak dalej, do tego dojdziemy. 2 godziny ładuje się do pełna. Pasek, który jest wykonany jest z silikonu, jest bardzo dobry pod względem odporności na pot, żadnego uczulenia, bardzo dobrze się go myje, ale niestety zapięcie, które jest bardzo wygodne i łatwe do zapięcia, zdarza mu się często odpiąć. Dlaczego? Dlatego, że tutaj mamy tak lekko wystającą tę końcówkę i jak zahaczysz o coś mocniej, to cyk i się rozpina.
I się wypina.
Na całe szczęście szlufka jest na tyle wąska, że opaska, w najgorszym wypadku zawsze zostawała mi w takiej pozycji, nie spadała na ziemię, no ale myślałem, że warto od razu o tym powiedzieć, bo rozpinała mi się kilkukrotnie podczas testów.
Ale to jest minus większości tych opasek sportowych.
Tak, tego typu zapięcia, dokładnie.
Miałem wcześniej Xiaomiego i również czy bluza, czy coś powodowało zaciągnięcie paska i odpinanie.
Potrafi rozpiąć. Dokładnie. Oczywiście opaska bez najmniejszego problemu łączy się zarówno z Androidem, no w wersji od 7.0 według producenta, oraz z iOS-em w wersji od 12. No i samej aplikacji możemy przyjrzeć się od razu. Do urządzeń marki Amazfit dołączona, a raczej dostępna jest aplikacja ZEPP. Aplikacja, która naprawdę fajnie wygląda i naprawdę dobrze działa. Jest to moja pierwsza styczność z tym oprogramowaniem i muszę przyznać, że się polubiliśmy. Widziałem ją w Waszych testach i podobała mi się tam. Przy bliższym poznaniu zyskuje nawet jeszcze więcej. Tworzymy jakiś tam profil, możemy wykorzystać już stworzony lub zalogować się przez maila. No i najpierw parujemy urządzenie. W moim wypadku jest to Amazfit Band 7, który możemy sobie od razu tutaj podejrzeć tak od strony konfiguracyjnej. Mamy poziom baterii, mamy monitorowanie stanu zdrowia. Jest tego całkiem sporo i konfigurowanie tego, w jakich odstępach czasu i co ma być mierzone i badane. Konfiguracja ustawień powiadomień. Sklep z tarczami zegarka, których domyślnie jest tam ponad 58 takich modyfikowalnych, no ale nie wszystkie są darmowe, natomiast no jest wybór całkiem spory. Może nie jest to tak jak w urządzeniach marki Divoom, gdzie tam mieliśmy w ogóle przez ludzi tworzone nie wiadomo ile, czy w Apple Watchach, ale jest naprawdę spoko, można wybrać i dostosować coś pod siebie. Ustawienia opaski, w których konfigurujemy sobie te rzeczy dotyczące bezpośrednio może wyświetlacza, tego jak on ma reagować, jego jasność, wygaszanie, od kiedy do kiedy właśnie ma być włączone Always on Display, czy w ogóle ma być włączone. Fajnie, jasno i przejrzyście jest to zrobione. Mamy możliwość skonfigurowania wibracji, do czego mają wibrować, w jaki sposób mają wibrować, działa to również dobrze. Te wszystkie ustawienia, myślę, są Wam znane, więc nie będziemy wszystkim bezpośrednio i po kolei się przyglądać. Lista aplikacji, które mają być wyświetlane na opaseczce. Poniżej ustawienia kilku aplikacji już wskazanych, ustawienia kalendarza, z czym ma się integrować, synchronizować czy nie, z czym nie, alarmy, pogody i tak dalej. No działa to po prostu naprawdę dobrze, fajnie, że tego jest sporo, bo jak ktoś sobie przy pierwszym uruchomieniu posiedzi przy tym, to skonfiguruje opaskę w taki sposób, żeby wszystko, co chce, działało mu prawidłowo. Do tego możemy z tego poziomu sobie zaktualizować system, przejrzeć podręcznik użytkownika, czy czegoś się jeszcze o opasce dowiedzieć. Działa spoko. Przechodząc na Zakładkę wcześniej mojego profilu, możecie sobie zobaczyć jakieś tam ustawienia trenera, moje cele, moje trasy, moje zapiski, takie rzeczy, nazwijmy to personalne. W środkowej zakładce już jest zakładka zdrowia i tu też możemy sobie skonfigurować jakieś wyzwania dotyczące chodu, biegu, kolarstwa i tak dalej, ustawienia swoich celów, masy, kalorii. To są podstawowe aplikacje, znaczy takie podstawowe ustawienia aplikacji zdrowotnych, które motywują nas do takiej podstawowej, codziennej aktywności. Działają spoko, aczkolwiek mam wrażenie, że kroki są nieco zaniżane, ale do tego też jeszcze dojdziemy nieco później. No i w aplikacji Start mamy to najbardziej rozbudowane menu, w którym mamy przede wszystkim wyświetlone dzisiejsze kroki, dzisiejsze kalorie, mamy ocenę naszego snu, która wydaje się całkiem spoko, tak jak Wy zresztą mówiliście, wydaje się, że ma wiele wspólnego z prawdą. Pomiary tętna nie mierzy na tatuażu, sprawdzaliśmy moim, więc no, trzeba się z tym liczyć, natomiast na gołej ręce jest spoko. Punkty indeksu aktywności fizycznej naliczane i historia ćwiczeń. Jak widzicie, tych ćwiczeń no, w tym tygodniu miałem tylko 4, ale ogólnie miałem ich sporo i to takich zazwyczaj powyżej godziny. O ich jeszcze skuteczności, jakby moim zdaniem prawidłowości pomiarów wypowiemy się nieco później i kilka podstawowych narzędzi również do konfiguracji. No i w prawym górnym rogu mamy jeszcze taką ikonkę jakby czterolistnej koniczyny, no coś takiego, w której mamy podgląd do wszystkich danych tak z góry do dołu, kroków, kalorii, indeksu, jaki tam obecnie osiągnęliśmy. Motywuje, faktycznie działa całkiem nieźle. Możemy tutaj też sobie wprowadzić swoją masę ciała i ją na bieżąco aktualizować. Maksymalny poziom wydajności na treningach, saturacji krwi, glukozy, ciśnienia, temperatury ciała. No to wszystko naprawdę fajnie można sobie dodawać, konfigurować i, że tak powiem, prowadzić swoją własną, nie wiem jak to się nazywa, kartę zdrowia, <laughs> może coś w tym stylu. A także to, co lubią osoby ćwiczące na siłowni, można wprowadzać swoje obwody poszczególnych części ciała i też na bieżąco je aktualizować. No i tam dla przykładu pokażemy jakiś jeden trening, nie wiem, niech to będzie na razie jeden trening siłowy jakiś. No i jak widzicie, od razu mamy tutaj czas treningu, średnie tętno, ile kalorii spalono, w jakim właśnie czasie, jakie tętno było, z podziałem również na strefy tętna, w jakim czasie pracowaliśmy, na jakim rodzaju treningów. No na siłowni niby tam się człowiek nawyciska, nawyciska, te wyniki nie są jakieś bardzo imponujące w porównaniu, gdzie na przykład na piłce to tu już jest bardzo duże tętno. Zobaczcie, jaki czas mam po prostu na nawet anaerobowych ćwiczeniach, no to już jest dość dużo.
1000 kalorii na jednej takiej grze w piłce halowej, no uważam, że może być lekko zawyżone, ale w sumie jednak motywuje mnie to do działania, więc czemu nie? Także aplikacja ZEPP naprawdę na plusik, bardzo ładna, czytelna, przejrzysta, motywująca i nie stwarzająca absolutnie żadnych problemów. Dosłownie kilka słów na temat wyglądu opaski, bo też nie ma nad czym się za bardzo rozpływać. No jest to zwykła opaska do monitorowania zdrowia, aktywności fizycznej. Zwykła, ładna i dobra opaska. O, może w ten sposób. Paski, które bardzo lubię, kojarzące mi się z Apple Watchem, silikonowy, w tym wypadku taki grafitowy. Naprawdę fajnie, łatwo go utrzymać w czystości. Dość duży ma zakres, że tak powiem, regulacji na nadgarstek i te osoby z potężnymi przedramionami jakoś w miarę się tu zmieszczą. Tak jak wspomniałem, ta opaska na taki grzybek wciskany, bardzo wygodnie się to zapina, natomiast tak jak wspomnieliśmy, da się dość łatwo niestety zaczepiając o coś tę opaskę rozpiąć. Na całe szczęście wtedy zostaje w tym miejscu, także nie powinna spaść jakoś tak łatwo bez kontroli, co najwyżej się rozepnie i obsunie. Na tyle, oczywiście zestaw czujników, piny do ładowania, logo Amazfit, wszystko w jak najlepszym porządku. No i wyświetlacz, o którym już nieco powiedzieliśmy w specyfikacji technicznej, więc dodam tylko, że dobrze reaguje na ruch nadgarstka, dobrze też reaguje na dotyk, aż za dobrze czasami, bo tak jak wspomniałem, nawet woda jest w stanie go aktywować. Rameczki, ja wolę czarne tło, żeby ich nie widzieć, natomiast nie są aż tak duże, żeby raziły w oczy, a jednak wydłużają czas pracy na baterii, no bo też nie jest taki duży ten wyświetlacz. Gdyby był na całkowicie, na pełną kopertę, no to myślę, że byłoby jeszcze gorzej. Tym niemniej tak Amazfit się chwali, że tu jest 112% tego, co było w poprzedniej opasce, czyli urósł dość wyraźnie. No i dobrze się naprawdę z niego korzysta. Z tyłu też widać mały mikrofonik. No i po wypięciu, jeśli ktoś by chciał wymienić pasek, o, no to zwykła, klasyczna, tak jest, taka kosteczka, pastylka, na którą możemy sobie nałożyć pozostałe opaski.
Czyli klasyczna pastylka.
Oznakowana dość dobrze, tak się prezentuje.
No, duży jest wyświetlacz, jeśli chodzi o opaskę sportową, bo z reguły one nie wystają za bardzo poza obszar paska, a ta jednak dość wystaje, tak więc jest dość duży zarówno wyświetlacz, jak i sama ta pastylka.
Szersza jest wyraźnie, tak.
No, wyświetlacz jest większy niż w moim ostatnim smartwatchu od Hamy.
No to prawda, to też daje co nieco do myślenia i moim zdaniem jest pozytywną informacją, bo oczywiście zjada więcej nieco baterii, no bo jest więcej treści do wyświetlenia, ale też myślę, że całkiem nieźle zagospodarowano tę przestrzeń i dość spory akumulator się tu znalazł. Ładowanie przy bardzo dużej aktywności fizycznej bez Always on Display raz na te 12 dni to wynik naprawdę akceptowalny.
No, Always on Display niestety mocno ten okres skraca, ale za to robi wrażenie, bo nie trzeba zawsze czekać na podświetlenie, on po prostu zawsze sobie gdzieś tam coś wyświetla. Także wygląd znowu zdecydowanie na plus. Jak widzicie sami, główna tarcza jest taka prosta, funkcjonalna, ale oczywiście w aplikacji ZEPP możemy ustawić sobie jeszcze kilka innych wizualnie. Pewne z nich są darmowe, inne płatne. Przesuwając palcem z lewej do prawej mamy powiadomienia, mamy informacje o śnie, mamy aktualny tygodniowy indeks aktywności fizycznej, pogodę, pomiar tętna i takie podsumowanie krótkie naszej aktywności w ciągu dnia. W prawą stronę to samo, tylko że od drugiej. Jeśli chodzi o pociągnięcie z góry, to mamy tutaj skróty, tak jak w Androidzie mniej więcej, do procenta baterii, możliwość włączenia latarki, zablokowania ekranu, ustawienia jasności. No tak jak mniej więcej w telefonach z Androidem to bywa. Dobrze, podręcznie kilka tych najważniejszych skrócików tutaj będziemy mieć. No i tego, czego jest najwięcej, czyli przesuwając od dołu do góry, wchodzimy w główne menu. Mamy tutaj właśnie indeks aktywności fizycznej, pomiar tętna, saturacji krwi, uruchomienie treningu ostatniego jednym przyciskiem, wszystkie treningi do wyboru, historię naszych ćwiczeń, stan treningu, stres, aktywność, aktualnie sen nasz, pogodę, sterowanie muzyką, alarmy, kalendarz, ustawienia i jeszcze kilka więcej, czyli takie dodatkowe ciekawostki. No można zawsze sobie coś tam popatrzeć, z czegoś skorzystać. Fajnie, że tych narzędzi jest całkiem sporo. Lepiej, żeby były, niż miałoby czegoś akurat nam zabraknąć. No i w samych ustawieniach jeszcze na chwilkę wejdziemy. Mamy ustawienia tarczy zegara, mamy ustawienia ekranu, między innymi to, czy ma się wygaszać automatycznie, czy być always on display, ale to wszystko możemy też zrobić z aplikacji. Ustawienia wibracji, treningów, preferencje, no i ustawienia systemowe, w których mamy troszeczkę informacji producenta, jakiś tam podręcznik użytkowania, możliwość zrestartowania aplikacji i przywrócenia jej do ustawień fabrycznych. Także menu proste, przyjemne, działa całkiem szybko. Wyświetlacz może nie ma 60 Hz odświeżania, dzięki czemu odrobinkę widać te klatki animacji, ale moim zdaniem lepiej mieć niższą częstotliwość odświeżania, ale dłuższy czas pracy baterii, więc ja w tym wypadku pochwalam. No i czas na dosłownie kilka słów podsumowania. Jeśli chodzi o wygodę użytkowania, nie mam do czego się przyczepić. Pasek nie uczula, jest łatwy do doczyszczenia i naprawdę całkiem ładny i elegancki. Jeśli chodzi o czas pracy baterii, jest akceptowalny. Tak jak wspomniałem, 12 dni na jednym ładowaniu przy 11 treningach to wynik dobry. Czas ładowania ok. No i myślę, że to, co najważniejsze dla większości, to funkcje opaski, czyli powiadomienia działają dobrze, nie zawiedziecie się. Monitorowanie zdrowia w porządku, ma najważniejsze funkcje. Oczywiście nie jest to urządzenie lecznicze, jak to zawsze wspomina się na tak, materiałach informacyjnych, tylko urządzenie wspomagające, ale daje fajny jakiś tam pogląd.
Wspomagające.
No i treningi, czyli to, co dla mnie było akurat najważniejsze, są jakby rozbudowane, dużo danych, dużo ciekawych informacji, ale moim zdaniem, też ciężko powiedzieć, no ale wydaje mi się, że bieżnia na siłowni się akurat w tym kontekście nie myli, bo no niestety nie biegałem na dworze wtedy z GPS-em, myślę, byłoby lepiej, ale moim zdaniem bieganie na bieżni wykazało no mniej więcej 10% rozbieżność, jeśli chodzi o przebyty dystans. Na bieżni pokazało mi 2 km, nawet trochę więcej niż 10%, więcej będzie. Na opasce 1,5 km. Oczywiście bieganie na bieżni to też jest dość specyficzne, bo jeden robi większe kroki, drugi robi mniejsze kroki, jeden bardziej rusza rękoma, drugi mniej. No w każdym razie rozbieżność była. Wydaje mi się, że nieco zaniżone zostały wyniki na opasce.
Może trzymałeś ten.
Nie trzymałem, normalnie biegłem, spokojnie, nie martw się o to.
Bieżnie.
Ale to w niczym nie przeszkadza, tak jak mówię, to jest tylko motywacja. Tak podejrzewam, że przy bieganiu z GPS-em w terenie dużym te pomiary będą dużo, dużo precyzyjniejsze, aczkolwiek GPS oczywiście musi być z telefonu. No a z drugiej strony wydaje mi się, że opaska nieco, nieco, ale jednak zawyża tętno, bo jak ja na hali biegam ponad godzinę na tętnie 180, to ja nie wiem, czy to jest możliwe, czy ja bym tam nie umarł. No ale takie były <laughs> wyniki, dzięki temu wyszło ponad 1000 kalorii spalonych na jednej grze w piłce. Ale to też w niczym absolutnie mi nie przeszkadzało. Gra na hali to również trudny sport do jakiegokolwiek monitorowania, jeśli chodzi o odległość przebytą czy liczbę kroków, no bo to wszystko dzieje się wewnątrz, więc opaska musi troszeczkę sobie to jakoś tam domyślać się. Tym niemniej te dane są fajnie zebrane, bo bardzo dobrze na przykład widać to, kiedy człowiek schodzi na rezerwę i łapie kilka oddechów, wtedy tętno spada, uspokaja się i no, po prostu na wykresie jest niżej. Tym niemniej wydaje mi się, że jednak na 185 tętna ja bym tyle czasu nie wybiegał, no a tak pokazała opaska.
Może ty tak grasz w piłkę, że ledwo żyjesz, wiesz, ledwo na granicy już tam biegasz.
A może jestem na granicy tak, że wypluwam już płuca?
Bo ja ci powiem, że jak u siebie patrzyłem, to zawsze poniżej 170 to nie schodziłem ogólnie, kurczę, na tym, na opasce.
No ale poniżej 170, powyżej 180.
Poniżej myślę, zawsze jakieś 175, 174, 178.
Poniżej.
No ale to ty dużo biegasz, a ja mam 185, a ja mniej biegam.
Dlatego się męczysz bardziej.
Albo po prostu jestem gruby i tętno, serce musi bić mocniej i szybciej, żeby te efekty osiągnąć. W każdym razie w niczym to nie przeszkadza, bo tak jak wspomniałem, jest to urządzenie motywacyjne, a motywuje rewelacyjnie, bo dopóki nie miałem opaski, to miałem takie gry, w których mi się w ogóle nie chciało biegać, czekałem na podanie i strzelałem z połowy. Jak założyłem opaskę, to no po prostu biegałem dużo, dużo więcej, gdzie nawet by mi się nie chciało normalnie biec, tak pobiegłem. Także pochwalam. Tak jak mówię, ciężko jest też No jak możesz zweryfikować, jaki masz tętno na bieganiu? Które urządzenie Ci powie, jakie jest prawidłowe? Apple Watch pokazywał mi, chociaż te same warunki miałem nieco niższe, na około 160, biegałem 165, to już skoczyło na 180, 185, więc
Następnym razem musisz wziąć ze sobą ciśnieniomierz.
Albo na klatkę są takie opaski.
no tak, no to taki ten prawilny musiałby być dokładnie tak, to wtedy można porównać, no ale takich rzeczy w testach nie mamy, więc wypowiadam się na tym, co mamy.
Ale to już takie a la Holter.
Ale tak jak mówię, nie jest to żaden minus, bo nikt nie traktuje tego urządzenia jako wyznacznika co do 5 uderzeń serca na sekundę. To nie ma znaczenia. Liczy się to, że motywuje, a motywuje świetnie. I to, co bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło, to wytrzymałość wyświetlacza. Ja na siłowni robię teraz jakieś takie głupie, rozciągające ćwiczenia przy ścianie i ile razy już mi się zdarzyło, robiąc ruch taki kolisty całym barkiem od łopatki, zahaczyć tę częścią krawędziową i wyświetlaczową o ścianę. Mówię, kurde, no nie dociągnę tej opaski do nagrań, będzie porysowana. A tu nic, normalnie nic, więc to naprawdę potężna, moim zdaniem, pozytywna informacja. Także Amazfit Band 7 jako urządzenie, które kosztuje około 200 zł, na stronie producenta 250, ale spokojnie w normalnych, dobrych, znanych sklepach da się kupić za 200 zł, jest dla mnie naprawdę świetnym rozwiązaniem. Ogromny plus za aplikację, duży plus za czas pracy na baterii, wytrzymałość wyświetlacza rewelacyjna, nieco odpinający się pasek, ale da się to przeżyć. Także ja nic więcej od opaski monitorującej zdrowie i aktywność fizyczną nie oczekuję. Owszem, są urządzenia, które wytrzymają miesiąc, ale mają mniej funkcji, gorsze wyświetlacze i tak dalej. Tu jest to sprowadzone do takiego poziomu, jaki ja lubię najbardziej. Niespełna 2 tygodnie, no ale przy 11 treningach, więc jak ktoś ćwiczy sobie 3 razy w tygodniu, to wytrzyma 2 tygodnie, tak myślę.
To wytrzyma nieco dłużej.
Także Amazfit Band 7, bardzo fajne urządzenie, serdecznie mogę polecić. Myślę, że nie rozczarujecie się. No wiadomo, nie sprawdzę wszystkiego, bo nie sprawdzę pływania, nie wiadomo czego, bo też no, nie ma ani na to czasu, ani możliwości, ale do takich, myślę, motywacyjnych zabiegów sprawdza się znakomicie. Z Wami dzisiaj Burzyk i Amazfit Band 7.
Adsan.
Bardzo fajny smartband. Do zobaczenia.
Jest GiT.